Cześć, witam Was w kolejnej części mojego mikrocyklu poświęconego komunikacji z LCD-TFT. W tym odcinku chciałbym przedstawić Wam dwa tematy. W pierwszym na chwilę wrócę jeszcze do tak zwanego software'owego SPI, a w drugiej części tego odcinka zajmiemy się tak zwanym antyaliasingiem. No to przejdźmy do naszych dzisiejszych tematów. Tu na chwilę chciałbym wrócić jeszcze do tak zwanego software SPI, dlatego że to, co powiedziałem w pierwszym odcinku, wzbudziło spore emocje i różne komentarze, więc chciałem się na chwilę do nich odnieść, ale generalnie komentarze były takie, że ten kod, który Wam pokazałem, był tendencyjny i miał udowodnić to, co chciałem udowodnić i nie pozostaje mi nic innego, jak całkowicie w 100% się z tą tezą zgodzić. No więc spróbujmy troszeczkę mniej tendencyjnie do tego podejść. Na dzisiaj przygotowałem Wam kilka przykładów implementacji software'owego SPI, w tym przykłady, w którym wykorzystałem kod naprawdę zoptymalizowany i mało tego, do tych przykładów dodałem jeszcze zupełnie inne mikrokontrolery, mianowicie użyłem także kontrolerów ARM. Na dzisiaj postanowiłem wykorzystać trochę inne mikrokontrolery niż w tych poprzednich odcinkach. Z AVR-ów użyłem mikrokontroler ATmega 4809. To jest nowy mikrokontroler, stosunkowo niedawno wypuszczony na rynek. Cechuje się on tym, że ma pewne cechy podobne, zbliżone do rodziny XMega, natomiast ma niestety troszeczkę wad wcześniejszych AVR-ów. Do tych wad zaliczyłbym m.in. troszeczkę niższe taktowanie wynoszące 20 MHz. Zobaczmy, co z tego mikrokontrolera można wycisnąć. Jako punkt odniesienia wykorzystamy sobie hardware SPI i zobaczymy, jak szybko można przesyłać dane, korzystając ze sprzętowego interfejsu SPI. Ponieważ nasz mikrokontroler taktowany jest zegarem 20 MHz, w związku z tym SPI może być taktowane maksymalnie zegarem o połowę mniejszym, czyli 10 MHz. Z tego płynie wniosek, że możemy maksymalnie przesłać 1250 KB na sekundę i zobaczmy sobie na ten oscylogram. Bingo, rzeczywiście udało nam się przesłać 1250 KB na sekundę. To będzie nasz punkt odniesienia, do którego będziemy odnosić nasze implementacje software'owe. No to nasza pierwsza implementacja software'owa to będzie ten kod, na który część z Was tak bardzo narzekała, że jest taki tendencyjny, ten, który tutaj widzicie na ekranie. Jak widać, w tym kodzie bezpośrednio manipuluje na rejestrach portu IO mikrokontrolera w sposób, który wydawałoby się jest daleki od optymalnego, wykorzystując w tym celu m.in. różne operacje logiczne. Natomiast tutaj taka drobna uwaga. Ja piszę w języku relatywnie wysokiego poziomu, jakim jest język C, natomiast duża część tego, jak ten kod na końcu będzie wyglądał, zależy od użytego kompilatora i optymalizatora, który w tym kompilatorze się znajduje. Ja oczywiście używam AVR GCC z poziomem optymalizacji -OS lub -O3 w niektórych przypadkach, czyli optymalizacją pod kątem maksymalnej szybkości albo pod kątem minimalnego kodu. No i teraz zobaczmy, jak wygląda czas przesyłania danych, jeżeli wykorzystam ten mój tendencyjny kod wykorzystujący operacje logiczne i rejestry IO mikrokontrolera. Jak widzimy na tym oscylogramie, ten kod wypada naprawdę fatalnie. Na Atmedze 4809 jestem w stanie, wykorzystując ten kod, przesyłać zaledwie 96,5 KB na sekundę, a więc naprawdę bardzo, bardzo źle. Dlaczego tak się dzieje? Powód, dla którego ten kod jest taki fatalny na tym mikrokontrolerze, Nie jest aż tak bardzo oczywiste, jakby się mogło wydawać. Ten sam kod kompilowany na mikrokontrolerze np. Atmega 8 da mi zupełnie inny rezultat i spowoduje, że dane, korzystając z takiej implementacji software'owego SPI, będę mógł przesyłać naprawdę zdecydowanie szybciej. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że kompilator nie jest głupi, a konkretnie optymalizator, który w nim się znajduje, nie jest głupi i jest w stanie zauważyć, że jeżeli operuję w ten sposób na pewnych rejestrach IO mikrokontrolera, to moim celem jest zmiana stanu tylko jednego bitu tego rejestru i jak tutaj słusznie zauważyliście, mikrokontrolery AVR posiadają specjalne instrukcje CBI oraz SBI, które służą właśnie do manipulowania pojedynczymi bitami rejestrów IO. Ale tu jest jeden problem, mianowicie jak sobie popatrzymy na składnię instrukcji CBI i SBI, to zauważymy, że one mogą operować na porcie IO o adresie od 0 do 31, a więc mogą operować tylko i wyłącznie na 32 rejestrach input-output. No i teraz, jeżeli użyjemy kontrolera, który jest trochę bardziej rozbudowany, takiego jak ATmega 4809 albo XMega, to okaże się, że adresy portów IO leżą powyżej adresów dostępnych dla instrukcji CBI lub SBI. W efekcie ten mój kod jest zamieniany na bardzo nieefektywną kombinację instrukcji, którą tutaj widzicie w tym oknie disassemblera. Ten sam kod, co ciekawe, jeżeli skompilujemy na Atmedze 8, na tym mikrokontrolerze porty IO leżą bardzo nisko, w efekcie stają się one dostępne dla instrukcji CBI i SBI, stąd też kompilator jest w stanie wygenerować znacznie szybszy kod. Czy ja mogę coś w takim wypadku zrobić i poprawić na tych nowszych AVR-ach? Oczywiście, że tak. Pokazywałem Wam poprzednio, że te nowsze AVR-y dysponują specjalnymi rejestrami set i clear oraz toggle, które umożliwiają zmianę stanu jednego lub więcej bitów na przeciwny. Okiem na ten oscylogram rzeczywiście widać, że w stosunku do poprzedniej wartości uzyskałem prawie dwukrotne przyspieszenie transferu przez software SPI. Tym razem już jestem w stanie przetransferować 181 KB na sekundę. Z tego, co do tej pory powiedziałem, wynikałoby, że te nowsze AVR-y są gorsze niż starsze, ponieważ dostęp do portów IO jest wolniejszy, co oczywiście nie jest prawdą. Producenci tych nowszych AVR-ów zauważyli ten kłopot i wprowadzili coś, na czym właśnie chciałbym się skupić, dlatego że to możecie wykorzystać w wielu własnych projektach w celu przyspieszenia operacji IO. Tym czymś mianowicie są tak zwane porty wirtualne. Cóż to takiego? Te porty wirtualne, których zwykle mamy kilka, to nic innego jak zmapowane w tą przestrzeń adresów IO od 0 do 31, a więc tą przestrzeń adresów dostępnych dla instrukcji CBI i SBI, aliasy portów IO mikrokontrolera. Czyli mówiąc krótko, teraz każdy nasz port w mikrokontrolerze ma dwa adresy dostępowe. Jeden, który znajduje się w tej wyższej przestrzeni adresowej, niedostępnej dla instrukcji CBI lub SBI, i alias tego portu, który znajduje się w tej przestrzeni adresowej od 0 do 31, a więc dostępnej dla instrukcji CBI, SBI. No i teraz, jeżeli zmodyfikuję ten alias, to jest tak, jakbym modyfikował ten oryginalny port, do którego on się odwołuje, tyle tylko, że robię to zdecydowanie szybciej. Sam kod, jak widzicie, wygląda dokładnie tak samo, natomiast wygenerowany kod wynikowy powstający z kompilacji tego kodu jest zupełnie inny i wykorzystuje on już te szybkie instrukcje assemblera, czyli te instrukcje modyfikacji pojedynczych bitów, a więc instrukcje CBI, SBI, które na AVR-ze są wykonywane bardzo szybko, bo w jednym takcie. No i zobaczmy, jaki jest wynik działania tego programu. Widzicie, że ta zmiana spowodowała, że jestem w stanie już wysyłać 228 KB na sekundę. Jeszcze chciałbym zrobić taki mały ukłon dla jednego z użytkowników elektrody, który jest wielkim fanem assemblera. Postanowiłem napisać tą funkcję wysyłającą bajty również w assemblerze. Tutaj widzicie ten kod. Ten kod może wygląda troszeczkę dziwacznie, dlatego że ja osadziłem kod assemblerowy w języku C. No i ta składnia jest taka, jaka jest. Ten kod tak naprawdę jest niemalże dokładnym tłumaczeniem tego kodu języka C, który wcześniej widzieliście. Natomiast udało mi się tutaj wprowadzić pewną optymalizację. Ten kod jeszcze można by troszeczkę poprawić, ale już naprawdę myślę, że niewiele. Zostawiam Wam to jako samodzielne ćwiczenie. Natomiast zobaczmy, czy ten mój kod assemblerowy jest jakoś istotnie szybszy. Popatrzmy na ten kolejny oscylogram. Widzicie, że tym razem osiągnąłem transfer rzędu 262 KB na sekundę, a więc udało mi się wyciągnąć jeszcze jakieś 30 KB na sekundę więcej. A więc widzimy, że co byśmy nie robili, to nasza software'owa implementacja SPI jest kilka razy, w tym wypadku ponad 5 razy wolniejsza niż wykorzystanie interfejsu hardware SPI. No i oczywiście tutaj znowu ktoś mógł powiedzieć, że to wszystko przez to, że używam procesorów, które są starymi trupami. Gdybym użył czegoś nowszego, to bym tego problemu pewnie nie miał. No więc ja oczywiście nie użyję czegoś super nowego, ale pokażę Wam, że to nie jest kwestia procesora. Ja do dalszej zabawy użyłem mikrokontrolera też ze stajni w tej chwili Microchipa, a mianowicie taki mikrokontroler SAM D21. Nie jest to jakaś absolutna nowość, jest to ARM z rdzeniem CM0+, stosunkowo prosty, ale z drugiej strony jednak 32-bitowy, taktowany zegarem 48 MHz i myślę, że jest to całkiem niezły taki entry point do świata ARMów. Odpaliłem dokładnie ten sam kod, który widzicie, on jest tylko przetłumaczony na strukturę rejestrów IO występującą w tym mikrokontrolerze i po jego odpaleniu zobaczcie, co się dzieje. Jestem w stanie przesyłać dane zdecydowanie szybciej, już z szybkością 480 KB na sekundę. Z jednej strony jest to dwa razy szybciej niż w przypadku kontrolera ATmega 4809, ale z drugiej strony ciągle jestem ponad 2,5 raza wolniejszy niż hardware'owa implementacja interfejsu SPI. No oczywiście ktoś mógł powiedzieć, że użyj jeszcze szybszego ARMA. Oczywiście mógłbym na przykład użyć jakiegoś ARMA typu D51 albo coś ze stajni STM-a taktowanego na przykład zegarem rzędu 120 albo i więcej megaherców i oczywiście wtedy uzyskałbym znacznie szybszy transfer, no ale musiałbym użyć naprawdę dużego procesora i w efekcie, korzystając z bardzo szybkiego procesora, uzyskałbym dokładnie taki sam transfer danych, jak na tym starym, poczciwym AVR-ze. W związku z tym widzicie, że nie tędy droga. Ale tak naprawdę problem z implementacją software'ową SPI jest troszeczkę poważniejszy i trochę głębszy. Niewątpliwie implementacja software'owa SPI daje nam pewną elastyczność, ponieważ możemy ją zrobić, korzystając z dowolnych pinów IO mikrokontrolera. Czyli jeżeli teraz na etapie projektu pomyliliśmy się i podłączyliśmy na przykład nasz kontroler TFT do pinów, które nie mogą być sterowane przy pomocy hardware SPI, no to pozostanie nam albo zmienić nasz projekt, albo skorzystać z implementacji software'owej. Ale poza tym ta implementacja nie ma żadnych zalet. Jaka jest poważna wada tej implementacji software'owej? Niezależnie jakiego byśmy użyli mikrokontrolera, czy to będzie jakiś prosty AVR, czy to będzie bardzo wymyślny ARM wielordzeniowy, to będziemy mieli jeden kłopot. Implementacja software'owa będzie w 100% obciążać mikrokontroler, dlatego że on będzie całkowicie zajęty generowaniem tych przebiegów potrzebnych do implementacji interfejsu SPI. Natomiast jeżeli skorzystamy z tak zwanego hardware SPI, to po wpisaniu danych, które chcemy przesłać do rejestru danych, mikrokontroler będzie to robił automatycznie, ale jednocześnie nie będzie musiał przerywać wykonywania programu, czyli w tym czasie będzie wykonywał normalnie jego instrukcje. Interfejs SPI, z którego korzystamy, jest interfejsem relatywnie wolnym i w trakcie wysłania jednego bajtu danych taki nawet prosty mikrokontroler jak AVR jest w stanie wykonać co najmniej 16 instrukcji. Szybsze mikrokontrolery są w stanie wykonać tych instrukcji nawet zdecydowanie więcej. I tutaj właśnie widać zaletę użycia hardware SPI. My wpisujemy dane do wysłania. W czasie, kiedy one są wysyłane, mikrokontroler realizuje dalszy kod programu. Ten dalszy kod programu może być odpowiedzialny za realizację obliczeń, które są nam potrzebne do przygotowania kolejnych danych do wysłania. A tymi obliczeniami mogą być na przykład obliczenia związane z implementacją technik antyaliasingu. Jako taką małą dygresję chciałem Wam pokazać jeszcze jedną możliwość optymalizacji, ale od razu ostrzegam, jest to możliwość bardzo specyficzna i trzeba ją bardzo ostrożnie, umiejętnie wykorzystywać. Wróćmy jeszcze na chwilę do tej mojej funkcji, która jest odpowiedzialna za wysyłanie bajtów, wykorzystując hardware'owy interfejs SPI. Jak widzicie, ona najpierw sprawdza, czy w naszym buforze nadajnika SPI znajduje się wolne miejsce i dopiero jeżeli ono się rzeczywiście znajduje, to zapisuje tą naszą dane i wraca do programu, który ją wywołał. Ale w sytuacji, kiedy mamy sporo obliczeń, możemy być pewni, że te obliczenia zajęły bardzo dużo czasu. W efekcie w międzyczasie nasz interfejs SPI nadał przynajmniej jeden bajt danych, co powoduje, że mamy pewność, że w buforze nadajnika znajduje się miejsce na przyjęcie kolejnego bajtu. A więc to sprawdzenie zajętości nie jest potrzebne, możemy je pominąć. To jest bardzo ciekawa możliwość optymalizacji, która nam daje tutaj około 3 taktów, a więc jakieś 20% jesteśmy w stanie przyspieszyć ten nasz kod programu, tylko musimy bardzo uważać. Musimy dosyć dobrze panować nad tym naszym kodem i zobaczyć, co z nim robi kompilator. To będzie oczywiście znacznie łatwiejsze, jeżeli pracujemy w assemblerze, ale z drugiej strony takie rozwiązanie jest rozwiązaniem bardzo mało przenośnym i podatnym na błędy. Dlatego, że jeżeli teraz ten nasz kod języka C przeniesiemy na Mikrokontroler, który pracuje znacznie szybciej, to się okaże, że on te obliczenia wykona zdecydowanie szybciej, a więc niespełniony będzie warunek, że w międzyczasie, w czasie wykonywania tych obliczeń zwolniło nam się miejsce w rejestrze nadajnika. I ten kod zaczyna działać w tym momencie niepoprawnie, powodując powstawanie dziwnych, bardzo trudnych do znalezienia błędów. Dlatego, jak widać, mamy tutaj jeszcze mnóstwo możliwości wprowadzenia różnych optymalizacji, ale zanim się na nie zdecydujemy, musimy dokładnie przemyśleć, jakie będą z tego wynikać zyski i straty, bo może się okazać, że ten kilkuprocentowy wzrost szybkości wykonywania programu wcale nam nie rekompensuje możliwych problemów, jakie się wpakujemy. No i tutaj właśnie zbliżamy się do drugiej części tego odcinka, w której chciałbym Wam pokazać, jak ten czas, kiedy wysyłamy dane, można efektywnie wykorzystać na przykładzie implementacji pewnych algorytmów, które są odpowiedzialne za tak zwany antyaliasing. Zacznijmy od tego, czym jest aliasing. Mianowicie aliasing polega na tym, że w wyniku pewnego przetwarzania sygnałów dochodzi do powstawania efektów, których byśmy się nie spodziewali, pewnych efektów niepożądanych. W przypadku naszej grafiki, tak jak tutaj widzicie na tym załączonym krótkim filmiku, rysuję sobie kilka prostych i pojawia się coś ciekawego. Jak spojrzymy na ten obraz, to okazuje się, że widzimy na nim pewne wzorki. Te wzorki oczywiście powstają w sposób absolutnie niezamierzony. One nie są w żaden sposób zakodowane w tym algorytmie. Są efektem ubocznym kreślenia linii, a konkretnie sposobu, w jaki te linie wyświetlamy. Jak widzimy na naszych wyświetlaczach, piksele są małymi prostokącikami i ta linia tak naprawdę składa się z szeregu małych prostokątów. Ale to powoduje, że jeżeli one znajdują się w odpowiednich odległościach od siebie, to pojawiają się takie właśnie dziwne wzorki, pojawia się właśnie aliasing. Z taką sytuacją mamy do czynienia przy wykreślaniu jakichkolwiek figur czy jakichkolwiek elementów, które nie są absolutnie poziome lub pionowe. Z bardzo podobną sytuacją spotkamy się również przy wyświetlaniu tekstu. Będziemy tutaj mieli taki efekt właśnie schodkowania. Tak? Wynika to z tego, że nasza matryca QVGA o rozdzielczości 320 na 240 pikseli nie ma zbyt dużej gęstości pikseli, w efekcie my dostrzegamy pojedyncze piksele. Ponieważ wiemy, że te piksele są prostokątne, no więc w efekcie pojawia się właśnie taki efekt schodkowania, który nie wygląda specjalnie przyjemnie. A ja Wam właśnie w tej części pokażę, jak tego efektu uniknąć, w dodatku jak go uniknąć w taki sposób, ażeby nie obciążało to specjalnie procesora. Czyli przechodzimy właśnie do obliczeń. Spójrzmy na ten przykład, na którym mamy narysowane dwie linie. Pozornie wyglądają one bardzo podobnie, natomiast kiedy sobie je powiększymy i dojdziemy do powiększenia, w którym widzimy poszczególne piksele, to widzimy, że te linie znacznie się od siebie różnią. Pierwsza z nich składa się z pikseli o tej samej intensywności i sprawia wrażenie takiej postrzępionej. Ta druga, jak widzimy, składa się z pikseli o różnych w tym wypadku odcieniach szarości, a więc oprócz pikseli czarnych składa się także z pikseli o kolorze szarym, pośrednim pomiędzy kolorem naszej linii a kolorem tła. Właśnie obecność dodatkowych pikseli o pośrednim kolorze umożliwia pozorne wygładzenie tej linii. Ona będzie wyglądać dla naszego oka w sposób zdecydowanie bardziej przyjemny. W jaki sposób możemy taki efekt uzyskać? Jak widzicie, normalnie kreślimy linię Wykorzystując zazwyczaj algorytm Bresenhama, dlatego że jest to algorytm bardzo efektywny, bardzo prosty do implementacji i bardzo sprawnie działający nawet na najprostszych 8-bitowych mikrokontrolerach. My go będziemy musieli nieco zmodyfikować, tak aby móc wykreślać linię z wykorzystaniem techniki antyaliasingu. Jak widzimy, te dodatkowe piksele, które musimy wykreślić, mają kolor pośredni pomiędzy kolorem tła a kolorem kreślonej linii. W jaki sposób ten efekt możemy uzyskać? Tutaj musimy wykorzystać kolejną technikę, tak zwaną technikę alpha blendingu, a więc technikę umożliwiającą mieszanie dwóch kolorów po to, żeby uzyskać właśnie taki efekt półprzeźroczystości. Jak widzicie, w tym celu zdefiniowałem sobie taką funkcję setPixelAA, która oprócz pozycji piksela przyjmuje dodatkowo trzy argumenty, mianowicie kolor piksela, kolor tła oraz właśnie jego przeźroczystość. No i teraz, kreśląc odpowiedni piksel, musimy zmiksować te dwa przekazane kolory. Jak widzicie, to miksowanie tutaj, ono nie jest specjalnie skomplikowane, ja jeszcze dodatkowo troszeczkę zoptymalizowałem. Nawet 8-bitowy prosty AVR jest w stanie wykonać to obliczenie w trakcie kilku taktów zegara. I teraz to, co widzicie tutaj ciekawego, mianowicie te obliczenia dla przeźroczystości dla poszczególnych kanałów zostały przeplecione instrukcjami odpowiedzialnymi za wysłanie danych o danym kolorze do kontrolera matrycy TFT. Dzięki temu, wykorzystując hardware SPI, mogę wykorzystać fakt, że procesor w tym samym czasie jest w stanie wysyłać przygotowane wcześniej przeze mnie bajty poprzez interfejs SPI oraz obliczać wartości kolejnych bajtów do wysłania, a więc robię dwa w jednym. W ten sposób uzyskuję dodatkowe przyspieszenie. Oczywiście, gdybym wykorzystał interfejs software SPI, no to oczywiście procesor byłby w 100% zajęty wysłaniem danych poprzez ten interfejs, w związku z tym nasze obliczenia musiałyby poczekać, aż te dane zostaną wysłane. No i w efekcie to wszystko by się robiło szeregowo, wpływając na zdecydowane spowolnienie tempa kreślenia linii. Tutaj, ponieważ te obliczenia związane z alpha blendingiem przeprowadzam niejako w tle w trakcie wysyłki danych poprzez interfejs SPI, w związku z tym te obliczenia mnie tak naprawdę nic nie kosztują, a sama szybkość kreślenia linii, wykorzystując tą technikę antyaliasingu, praktycznie jest taka sama jak szybkość kreślenia zwykłych linii, wykorzystując czysty algorytm Bresenhama. No to teraz jeszcze warto spojrzeć na efekt końcowy. Tutaj na tym filmiku widzicie, jak ładnie właśnie wyglądają te linie poddane antyaliasingowi. One są zdecydowanie mniej schodkowane i zapewniam Was, że wyglądają dla oka o wiele bardziej przyjemnie. Tutaj oczywiście też taka mała dygresja, ponieważ to, co wy widzicie na kanale YouTube, to jest obraz, który został przetworzony przez różne algorytmy kompresji, a te algorytmy z natury jakby zmniejszają to schodkowanie, ponieważ usuwają pewne informacje, dzięki temu ten obraz może być poddawany kompresji. Dlatego zachęcam do ściągnięcia przykładów z książki, do której link macie poniżej. Te przykłady zresztą można ściągnąć za darmo ze strony Helionu, odpalenia ich i sprawdzenia, jak ten antyaliasing w praktyce wygląda. Uwierzcie mi, że kiedy zaczniecie wykorzystywać antyaliasing, to już nigdy nie wrócicie do funkcji, które z tej techniki nie korzystają.
Oczywiście wykorzystanie antyaliasingu do rysowania takich elementów jak linie czy okręgi jest bardzo fajne i przydatne, ale na co dzień znacznie częściej wykorzystujemy antyaliasing także do wykreślania fontów. Spójrzmy na ten kolejny filmik. Tutaj widzicie właśnie przykład użycia antyaliasingu do renderowania fontów. Te fonty w górnych rzędach wykorzystują różne typy antyaliasingu, natomiast ten font w dolnym rzędzie został wyświetlony bez użycia antyaliasingu. Na tym filmiku znowu może ta różnica nie wygląda na jakoś szczególnie dużą, ale uwierzcie mi, w rzeczywistości ta różnica jest naprawdę kolosalna. No to tylko jeszcze mały rzut oka na funkcje, które są odpowiedzialne za rysowanie tych fontów. Jak widzicie, pierwsza funkcja rysuje fonty bez antyaliasingu. Ona dokładnie tak jak w poprzednich odcinkach to omówiłem, pobiera informacje o matrycy znakowej, no i odpowiednio określi piksele w kolorze tła lub w kolorze, który sobie wybraliśmy, tam gdzie mamy ten nasz znak. Nic nowego. No ale teraz zobaczmy sobie na funkcję, która robi podobną rzecz, lecz wykorzystuje antyaliasing. Tak jak w przypadku naszych na przykład linii czy okręgów wykreślaliśmy piksele, które cechowały się półprzeźroczystością. Dokładnie taką samą sytuację wykorzystujemy w przypadku renderowania fontów. Czy te fonty, które ja wykorzystuję, one oczywiście są prerenderowane. Jak widzicie w przypadku tej funkcji, ona zakłada, że opis każdego piksela naszego fontu składa się z dwóch bitów, a więc może przyjmować jeden z czterech stanów. 0, czyli piksel jest w kolorze tła, 3 jest w kolorze naszego fontu, natomiast wartości 1 lub 2 odpowiadają półprzeźroczystością, a więc widzicie, że podobnie jak w przypadku tej funkcji, która kreśliła piksele z półprzeźroczystością, tak samo w przypadku tej funkcji wykorzystujemy właśnie technikę alfa blendingu i przeprowadzamy zresztą całkiem podobne obliczenia. No i to, co widzicie, to obliczenia są przeplecione instrukcjami odpowiedzialnymi za przesyłanie danych do kontrolera TFT. Dzięki temu znowu te dwie rzeczy mogą się odbywać równolegle. W efekcie możemy wykorzystywać technikę antyaliasingu, jednocześnie w żaden sposób nie płacąc za to cenę, jaką byłoby obniżenie wydajności. Oczywiście tych technik antyaliasingu mamy co najmniej kilka. Tutaj wykorzystuję matrycę dwubitową na piksel, ale oczywiście tą głębię możemy zwiększać. W przypadku tej funkcji opis danego piksela składa się aż z 8 bitów. W efekcie jesteśmy w stanie bardziej precyzyjnie regulować tą półprzeźroczystość, ale w praktyce oprócz znacznego powiększenia objętości matrycy znakowej niewiele to daje. Możemy także wykorzystać jeszcze jedną ciekawą metodę, tak zwany antyaliasing subpikselowy. Jak widzicie, tutaj obliczenia są całkiem podobne i też to prowadzi do bardzo, bardzo fajnych efektów. Znowu po szczegóły odsyłam do książki, gdzie znajdziecie dokładny opis, jak to wszystko działa, jak się w tym poruszać. Jak więc widzicie, odpowiednie wykorzystanie sprzętu jest absolutnie kluczowe do tego, żeby uzyskać dużą wydajność grafiki. W tym wypadku oczywiście ta wydajność, jak widać, była limitowana nie mocą obliczeniową użytego procesora.
lecz przepustowością samego interfejsu SPI. Wykorzystując hardware SPI, procesor był w stanie równolegle przeprowadzać pewne obliczenia. W efekcie byliśmy w stanie zaimplementować techniki antyaliasingu, nie płacąc za to w żaden sposób zmniejszeniem wydajności naszego systemu graficznego. A co jeżeli ta wydajność mimo wszystko jest dla nas niewystarczająca? O tym, jak sobie z tym problemem poradzić, opowiem Wam w kolejnym odcinku, do którego wysłuchania już teraz serdecznie zapraszam.